Jak wycenić swoje usługi? Czy są na to jakieś sposoby?
Cześć, nazywam się Marta Rymsza i wraz z marką MAKEAR zapraszam Was na kolejny odcinek serii ZAPYTAJ MAKEAR, gdzie odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania przez stylistki paznokci. Musisz przede wszystkim ustalić, na jakim jesteś poziomie. Kolejna sprawa, musisz wziąć pod uwagę wszelkie koszty jednostkowe, czyli ile materiału typu rękawiczki, pilniki zużywasz na klientkę. Dalej musisz wziąć pod uwagę wszystkie elementy składowe związane z prowadzeniem działalności, opłaty, ZUS, podatki. Dalej musisz ustalić taką realną ilość klientek, jaką jesteś w stanie przyjąć w przeciągu miesiąca. Ustal też, ile chcesz zarabiać miesięcznie. Zbadaj też rynek i sprawdź ceny w konkurencyjnych salonach. I pamiętaj, nie konkuruj tylko ceną. Jakość i doświadczenie też ma swoją wartość.
Jak mogę wyróżnić się pośród innych stylistek w moim mieście?
Najfajniej jest znaleźć swój własny styl. Możesz tworzyć piękne zdobienia, na przykład konstrukcyjne. Możesz malować przepiękne postaci, a możesz się wyspecjalizować w krótkich, bardzo eleganckich paznokciach. Istotne jest to, żeby nasz klient czuł się mile widziany, więc warto jest zadbać o fajny komfort w salonie. Pamiętaj, że Twoja solidna praca i przede wszystkim powtarzalność jakości Twoich stylizacji zawsze zapewni Ci pełen grafik. Zaobserwuj profil makear.official, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami ZAPYTAJ MAKEAR. A jeśli chcesz, aby Twoje pytanie pojawiło się w kolejnym filmie, zostaw komentarz. Do zobaczenia!